O, też to widzisz? Nela i Nancy opalają się i coś szepczą. Chodź, podsłuchamy. Ale musimy się cicho zachowywać. Nela, <laughs> jestem z nas taka dumna, ale nam się udało. No, to był pełny sukces. <laughs> Widziałaś ich minę, niemal by się popeczały. Tak, widziałam. <laughs> Hmm, opalajmy się dalej.
Haha, fajne płaszcze kąpielowe. No?
Na pewno wy schowaliście nasze ubrania. Tak, to nie jest śmieszne. Wiesz, mi tak wstyd było, jak szłyśmy przez tą okolicę. Wszyscy ludzie tak dziwnie się na nas patrzyli. Wiem, niektórzy się śmiali. No dobra, otwieraj drzwi, wchodzimy. Złapiemy ich na gorącym uczynku.
Czego tu chcecie? Jest cisza nocna. Nie wolno wam do nas wchodzić.
<laughs> Co, cisza nocna? Chyba sobie żartujesz. No właśnie, bawicie się tabletem. Co, film oglądacie? Czy w gierki gracie?